Witamy, proszę Państwa, w kolejnym odcinku. Takie efekty specjalne zrobiłem teraz. Niesamowite przejście, kamera w górę, kamera w lewo, w prawo. I dzisiaj sobie pogadamy na spacerku o tym, że jak wy to oglądacie, to zaczyna się Ultra Unlock number two i Palkia, która może być shiny. Proszę Państwa, wchodzi na rajdy pięciogwiazdkowe. I ona jest very nice Pokemonem o smoczym typingu, ponieważ jest podatna tylko na takie smocze i fairy. Ma fajny moveset.
Płyn do mycia naczyń.
Tak, ma fajny moveset, więc jak najbardziej i do P V E, P, no kurwa, po polsku, do P V P i jak najbardziej do P V P na pięćdziesiąty level na Master League.
Powiedziałeś dwa razy P V P.
Na P V E, P V P miało być. Wiadomo, o co chodzi. No i wiadomo, może być shiny, jest bardzo dobrym Pokemonem, więc jak najbardziej można robić. Ja wiem, że bojkot na Niantic, ale każdy ma swoje jakieś tam coś do powiedzenia i kto są priorytety.
Priorytety.
No a do tego, jeżeli już jesteśmy w temacie rajdowania, to trzeba pamiętać, jak wiem, tutaj Gocza kręci Pokemony, jestem w parku Regana, jak trochę jest ciemno, a teraz znowu jest jasno. O, tak wyglądają Pokemony tutaj dzisiaj. Eee, zaraz muszę ściągę włączyć, żeby czegoś nie pominąć. Chodzi ogólnie o to, że na rajdach również mamy, proszę Państwa, Shiny Debut, czyli Shiny Heracrossa, który będzie na rajdach trzeciego poziomu, więc jest całkowicie bez najmniejszego problemu solo able. To jak ja zrobię tak, to nie będę lepszy. Jestem lepszy, a tak to jestem gorszy. No dobra, trudno, jest światło jakie jest i na nic na to nie poradzę. Eee, I go też należy robić, bo w przyszłości jest mega Heracross i jak najbardziej to jest spoko opcja. Z tym, że jest taka, taki mankament, jeżeli chodzi o rajdy z Heracrossem. No on jest po prostu first stage, tak? Nie ma, że tak powiem, second stage żadnego, ani nie ma pre-evolution, ani nic takiego. Kurwa, jestem ciemny. Co się jakoś tam zrobi. Yy, I po prostu tam nie mamy gwarantowanej X L-ki za nic, tak? Nie mamy za nic gwarantowanej X L-ki i tak to właśnie wygląda. Odwróć tylko tak teraz bardziej. Oj, no, od, no dziękuję. Znaczy nie wiem, co się stało, bo ogólnie nie widzę teraz. A dobrze, jest wszystko okej. I właśnie nie ma X L-ek gwarantowanych, ale jest również Kangaskhan, który też będzie miał kiedyś mega ewolucję i ma taką samą sytuację jak Heracross, jeżeli chodzi o te wiesz, stage i system X L-kowy. Więc tutaj też nie mamy gwarantowanej X L-ki niestety za rajd, ale trzeba pamiętać, że warto te poksy sobie z rajdów zbierać i znaleźć sobie trade partnera, bo za poksa, który jest tradowany i jest różnica przynajmniej sto kilometrów, jest gwarantowana X L-ka. Plus potem jeszcze można X L-kę dostać za usunięcie. I tu już sytuacja jest troszkę lepsza, jak o tym wszystkim sobie tutaj pomyślimy, wszystko dołożymy do kupy, jest po prostu o wiele lepiej. A dalszą część, co na tym Ultra Unlock dwa? No to zobaczycie później, bo mi już powoli odpada ręka.
Caution, content's hot. You got to give me all you got. Caution, content's hot. You got to give me all you got.
I zmienił się trochę, zmienił się trochę weather feather, sceneria, bardziej leśna niż parkowa i czas sobie powiedzieć resztę o Ultra Unlock number two, motherfucker.
Wulkanu ci brakuje.
Więc tak, o rajdach sobie powiedzieliśmy, no wiadomo, że tam są jedynki, ale tam znowu Unknown, znowu U, znowu on nie jest shiny dla mnie tu. Tak wygląda sytuacja i mam już wyjebane na Unknowna, naprawdę, nie robię już, nie tykam. Ale czas sobie powiedzieć, o czym wiemy, co ma być w większej ilości na dziko, a więc ma być, proszę pana, proszę państwa, Clefairy, ma być Munna, ma być Basculin ten i Basculin tamten, czyli dwie... Co ty robisz, Pusia?
Nic, bo mi się...
Oba Basculiny. A G L M, ma być Heatmor i ma być, proszę państwa, również Durant, czyli i mrówkojad, i mrówka w jednym miejscu, ale ja bąszę. Jeżeli chodzi o siedmiokilometrowe jajka, tym razem moim zdaniem można sobie to całkowicie pominąć, gdyż iż ponieważ tam będą szelosy obydwa, Basculiny, Heatmory i Duranty, więc słabo, mega słabo. Bardzo nie ten, bar, event jest bardzo, że tak powiem, oszczędny, jeżeli chodzi o inkubatory. Ale powiedzmy sobie więcej. Z tego co wiemy, czyli że się respi to, respi się tamto, itp. itd., to warto sobie powiedzieć, na czym się skupić, jeżeli chodzi na przykład o jakieś tam P V P. Bo to też jest very important, bo na przykład X L-ki. A więc klafery. Klafery do P V P na Great League. Bez X L-ek i sto I V na Ultra League z X L-kami. Heatmor Durant. Pokemony do G B L-a, yy, do G B L, do P V P na yy, tysiąc pięćset jak najbardziej. Ja już sobie przykucnę, chyba to mi nie jedzie, nie. Bo mi ręka zaraz kurwa odpadnie. Więc muszę zmienić sobie trochę kamerę i zrobię to sobie w ten sposób i teraz już żyję. Yy, Jeżeli chodzi o... Na dziko, no właśnie, Heatmor Durant mówiłem, to jest P V P. Niaga, weź... No i macha się kamera. Dobra, idziemy dalej, bo tak nie da rady, bo jak chciała dobrze, a zrobiła źle. I tak to właśnie y, wygląda. No i tak jak mówiłem na początku, wiadomo, Palkia Shiny. No ja jestem po prostu najbardziej ciekaw, y, o czym nam nie powiedzieli, czego będzie się respiło więcej, bo chociażby wracając do Ultra Unlock Part jeden, nie powiedzieli, że będzie więcej Beldumów na dziko, a były. Więc to było spoko. Więc jestem ciekaw, jakie Pokemony jeszcze możemy zobaczyć na Part dwa. Jeżeli macie jakieś swoje typy, chociaż to bez sensu mówić, jakie macie swoje typy, bo jak wy to oglądacie, to już to trwa. Mam nadzieję, że to po prostu uda się wrzucić to w tym samym momencie, jak to się zaczyna mniej więcej, lub ciutkę przed, bo to o to chodzi. I tak naprawdę Ultra Unlock dwa jest jednym wielkim skokiem na hajs, jeżeli chodzi o rajdy. No bo jest Palkia Shiny, jest Kangaskhan Shiny i Heracross Shiny, które kiedyś tam dostaną swoje mega formy. I że one są shiny, i że mogą być mega, i że Palkia Shiny, i znowu kluczowym słowem odcinka jest shiny. No to to jest wielki skok na hajs. Ja aż nie będę jakoś tam mega tego napierdalał. Jakoś tam nie chcę już sobie w tym momencie zapewnić X L-ek na pięćdziesiąty level, bo to jednak jest trochę przeginka chyba cenowa. Ja przynajmniej tak uważam. Dajcie znać, jak wy uważacie. Ale jak najbardziej Shiny Heracross i to bym chciał takiego mieć w kolekcji chociaż jednego i z kimś zrobić Lucky Trade'a. I Shiny Kangaskhan, bo cały czas Kangaskhana nie mam. Jedyne co mam z tych regionalnych z pierwszej generacji, jeżeli chodzi o Shinyaki, to jest Tauros, który został wykluty jakieś pół godziny przed chyba Turtwig Community Day, coś mi się wydaje. Możecie znaleźć to na odcinku. Kto znajdzie, to wielka piona dla niego. Dalej trwa zbiórka dla Filipa. Jak się moja skarbonka zapełni, to nie ma...
Wpłacajcie dalej.
To wpłacajcie dalej, tak? Tam wiadomo, że jest mój kod, Krycha kod, ale cele się liczy. Discord też tam na dole są linki w opisie, niedługo się widzimy na Twitchu. Ja wyjeżdżam, jak wy to oglądacie, na weekend, ale tam też będą odcinki, daily trzymamy. Ja shorty robię codziennie, pojebało mnie, wiem. Także można powiedzieć, dwa odcinki dziennie macie. Na razie pa. Aga.
Pa, pa.